Okej, więc w dzisiejszym odcinku z czterech części kaktusa będziemy ukrywać się przebrani za kaktusa. Jak widzicie, mam niesamowite przebranie, które naprawdę myślę, że będzie dobre. Mam oczywiście swoją twarzyczkę i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwonka, żebyście dostawali powiadomienia o moich najnowszych filmach. Mam nadzieję, że wpadniecie też na moją grupę na Discord Zubieczki Zombiksa. I teraz idziemy do odcinka, okej. Nie chcę, żeby ten gościu tylko mnie zauważył. Nie wie, że jest nagrywany, a przecież jest. Więc okej. Pierwszy przedmiot, który potrzebujemy do włamania się, to jest bomba. I... O nie, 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 jakaś dziewczyna mnie zauważyła, nie, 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 jakaś baba mnie zauważyła, dwa. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, dobra. Miejmy nadzieję, że ta baba nie powie, że ja się tutaj włamuję do jego garażu. No super, jeszcze będzie u niego mieszkać, po prostu świetnie, okej. Więc jestem w jego garażu. A ten gościu nadal tutaj jest, okej. Dobra, to ukryję się na razie tu. Zobaczymy, czy on pójdzie na górę. Jeżeli on pójdzie na górę, będzie naprawdę fajnie. Więc okej, tutaj nadal stoi. Jezu, on jest chyba AFK, ale nie wiem, czy on jest AFK, ale... Dobra, to żeby mnie może założyć. Dobra, to... Okej. Tutaj chyba spadłem. Znalazłem jakąś kryjówkę przez przypadek. Okej, tamten gościu nadal tam sobie coś stoi. Może mu wystoi jakiś żarcik i zastawię na niego bombę. Okej, gościu przygląda. Dobra, mogę chyba sobie pójść, bo ten gościu przygląda sobie awatara. Okej, gdzie by tu się ukryć? Gdzie jest najlepsze miejsce? Najlepsze miejsce chyba będzie w tej roślince. 1000 IQ miejsce. Okej, więc jestem sobie w tym pokoju, a ten gościu po prostu sobie przegląda tego awatara. No po prostu kryjówka, pierwsza klasa. O nie, oby ten gościu się nie skapnął, że ja tutaj jestem. Oby się nie skapnął, okej. <laughs> On tutaj idzie.
O, chyba zostawiłem łóżko, ale oby tego nie zobaczyli. Dobra, dobra, to ja się tutaj gram. Jezu, oni nawet nie odkryli, że ja jestem fałszywym kaktusem. Właśnie teraz się ukryłam w tym domu. Okej, zobaczę, co oni tam robią na dole. Może oni nie zauważą. Można wyskoczyć do wody. Okej. O nie. Ten gościu mnie widzi. Muszę się ukryć w jego domu. O nie, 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 ten gościu mnie słyszy. O kurde, ten gościu zaraz mnie wyterpierdnie. Dobra, dobra. Dobra. No niestety, właśnie ten gościu mnie zbanował. Więc musimy teraz iść do kolejnego domu. I mam pewien dom, który mam przed sobą. Okej, tutaj jest mój znajomy. On nie wie, że ja jestem tym kaktusem. Może coś, ale okej, teraz wejdziemy sobie do czyjegoś domu. To jest z domu Nika Ekorbrod 128 RU. No nie, no jakiś rusek skrywa się w tym domu. O nie, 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 nie. Miejmy nadzieję, że on tego nie widział. Dlaczego staję przy tych drzwiach? Okej, niech ten gość sobie pójdzie. Ha, bo czekajcie, mam inny pomysł. Mam taki pomysł, żeby wziąć sobie drabinkę i tam właśnie skoczyć, więc może skoczymy tam sobie i będzie fajnie, okej, więc tutaj sobie skoczymy, tamtego... No nie, no oczywiście wziąłem zły przedmiot. Okej, trzeba skoczyć tutaj tutaj, tutaj. No i jesteśmy od razu pod domem. Najlepiej będzie się włamać do salonu. Okej, znajduję się w czyimś domu. Tylko pytanie, gdzie mogę się ukryć? No dobrze, chyba znalazłem jakąś fajną miejscówę. Którą ma... No się właśnie ukryłem. I mam nadzieję, że jak ten poprzedni właściciel, ta osoba mnie nie znajdzie, bo to będzie też kolejna tragedia, więc jesteśmy sobie w tym domu. No i kurde, prawie, prawie, prawie mnie zbanował, ale kurde, nie wiedziałem, że ten gościu umie usłyszeć plusk wody. Więc to głupi pomysł robić plusk do wody.
Po prostu głębiej głos. Dobra, to zobaczymy, czy ten gościu coś. Okej, ten gość. Okej, w jakimś domu siedzi sobie jakaś baba. Poszła właśnie teraz sobie do kibla. Mam nadzieję, że nie zauważy tego kaktusa. Okej, więc zrobimy jej pierwszego trapa. No nie, to będzie zabawne. Dobra, może nas rozproszymy ją bombą. Zobaczymy, co się dalej stanie. Zasłoniła zasłony. Czyżby miała być jakaś druga wojna, trzecia wojna światowa? No nie wiem, ale albo Heavenie teraz nie ma wojny, jedynie co tam można widzieć to graczy. Coś ty jest. Czy ten gościu rzuca pieniędzmi? Okej, tutaj idzie moja friend. Ale ona o niczym nie wie, że ja się znajduję w tym bloku. Okej, pojechała sobie na deskorolce. Może jak będzie miała dom, to się włamie do jej w domu i zrobimy <laughs> niespodziankę. Myślę, że będzie śmieszne. Okej, jej tutaj nie ma, więc może pójdziemy sobie do innego. Uznajmy, że tego nie widziała. Okej, czyżby oni robili romans? No nie! Cenzura! Okej, ona spadła z łóżka. No nie, no co tutaj się dzieje? No nie, czyżby oni robili? Ja sam się nie dziwię, nie przeszkadza to, ale kurde, zmniejszyło się dziecko. No i teraz będą oderować. Okej. Chyba sobie oderują, może rozproszymy ich tą bombą. Ja cię kręcę, jak ona wleciała. Ja cię kręcę, widzowie, co tutaj się stało, to ja nie wiem. Okej, ten gościu poruszył się. Nie może on mnie zauważyć. Nie może mnie zauważyć. Właśnie teraz okradłem jego safe. Zobaczymy, co się stanie. Okej, gościu się nadal nie ruszył. Powiem wam, że jest nieźle, ale jeżeli mielibyśmy wytrzymać dalej w tym domu, to musimy dalej wytrzymać je cały czas na soli. Okej, ten gościu chyba wypiernął z gry. Więc może teraz zobaczmy, co tutaj się dzieje. Okej, teraz widzę jakieś państwo. Teraz widzę Jasia i Alcie.
Okej, więc może sobie pójdziemy, żeby oni mnie nie zauważyli. Teraz idziemy do następnego domu i trzecim domem. No niestety tutaj jest planowany. Może teraz pójdziemy sobie do tego małego domku. Mr. Beast, Amen Everybase'a. Ma jakiś dziwny nick? Okej, oczywiście jak zawsze drzwi zamknięte. Więc pierwszym trikiem zrobimy tak. Musimy wejść tutaj, musimy usunąć ślady włamania. No i ukryć się w jakimś dobrym miejscu. Dobra, może tutaj się ukryjemy. Dobra, może tutaj będzie dobrym pomysłem, żeby się ukryć. Zobaczymy, czy ten gościu tu wejdzie. Okej, tego gościa nawet nie ma, więc może przeskoczymy sobie do następnego domku. Okej, tu stoi jakaś dziewczyna. Więc może teraz sobie pójdziemy do domku tego gościa. Okej. Może... Okej, widzę policjanta, który mieszka chyba w tym domu. On jest teraz na górze, więc nie powinien zauważyć, że ja się włamuję do jego domu. Okej, uznajmy, że tego nie widzieliście. Okej, policjancik teraz jest sobie na dole i chyba teraz zmierza, żeby zjeść jakiś lunch. Okej, no to pierwszym jego lunchem będzie pyszna bomba. Dobra, może... Okej, puściłem bombę. Ten gościu nie wie, co się stało. W domu jest tylko spokojny kaktus. Okej. Chyba ten policjancik O, nie, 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 nie. Okej, teraz idzie sobie na górę. Więc szkoda, mogłem iść sobie na górę, gdyby on przebywał cały czas w tym garażu. Ale tu na szczęście nasze wygląda, co robi. Chyba jest z drugiej strony.
A może być w kiblu, super. Oczywiście go nie widać, bo oczywiście chyba ale to okej, jest w tej sypialni, chyba właśnie wychodził sobie z kibla. Okej, on teraz chyba zmierza na dół, chyba zmierza na dół. Okej, ten gościu zmierza sobie właśnie na dół. Oby mnie nie zauważył, dobra. Dobra, ten gościu teraz zmierzył sobie do garażu, więc teraz można by najlepiej pójść sobie na górę. I może byśmy się ukryli tutaj. Okej. Myślę, że ta roślinka będzie świetna. Okej, chyba ten gościu wyjechał z domu. Może znajdziemy jego safe? A tak. W tym domu trudno jest znaleźć safe. Okej, więc pójdźmy do jego salonu. Podobno tam się ukrywa safe. W salonie, ale oczywiście nie ma, ale co? Ale chyba zespełnił sobie jakiś samochód jakiegoś statku kosmicznego. Czy on jest No to czy jest policjantem? Sam nie wiem, napiszcie w komentarzu, jaką może mieć pracę, ale chyba policjanta ma, ale okej, ten gościu sobie właśnie tutaj wyjeżdża, nie wiem, co on robi, ale chyba idzie sobie na górę. Ale oby mnie nie zauważył, bo będzie naprawdę źle. O nie, no świetnie, zamknął jeszcze garaż. Dobra, dwa, idę się ukrywać, idę się ukrywać, idę się ukrywać. Okej, ukryłem się z powrotem w roślince. Może on przyjdzie za chwilę tutaj. Okej, znowu ten gościu wrócił się tutaj do domu. Dobra, to żeby go troszeczkę zdenerwować, zostawimy na niego małą pułapkę w drzwiach. Okej, pułapka zastawiona. Okej, teraz ten kaktus stoi sobie w domu. Kurde, ten gościu wcale nie czai, że w tym domu znajduje się kaktus. Ten oto kaktus, okej, znowu ten gościu sobie idzie na dół, o nie. Zauważ, nie, no nie, no nadal przegląda swoje autko. No a chyba przegląda sobie te autko, które właśnie jest tutaj w tym salonie. No i nie wiem, co robi, ale chyba on będzie AFK, ale oby nie był, ponieważ słabo, jeżeli będzie pan. Ale nie wiem akurat co się dzieje, ale bo ten dom jest szalony, okej. Okay. Gdzieś sobie idzie, może pójdziemy sobie za nim.
Ten gość jest bardzo dziwny, okej. A nie, usunął oczywiście chałupę, okej. Chyba nie wiem, co już zrobić, ale po prostu nie wiem, co zrobić. Okej, ale gdybym się ukryć jeszcze w tym domu, to nie wiem, ale kurde. Już się nie da chyba ukryć. Dobra, zobaczę, czy są jakieś jeszcze inne domy. Tutaj jest tak mało domów, że normalnie. Okej, tam jest dom jakiejś dziewczyny. Zobaczę, co się u niej za... Okej. Nie, ona mnie zauważyła, nie zauważyła mnie, zauważyła mnie. Okej, ta dziewczyna naprawdę jest bystra. Nawet tutaj chyba zauważyła, że jestem kaktusem. No nic. No super, jeszcze usunęła sobie dom. No to nic, widzowie. No to chyba skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek z udawania kaktusa. Były także śmieszne momenty, więc jeżeli chcielibyście kolejny odcinek, to chętnie wrzucę. Możliwe, że w piątek albo po prostu w jakiś dzień roboczy. Więc trzymajcie się, widzowie, i pa pa.